Po godzinie 6 rano policja została powiadomiona przez jednego z przechodniów, że na drodze leśnej w Libiążu leży mężczyzna, który nie dawał oznak życia. Na miejsce wezwano załogę pogotowia ratunkowego, którzy odstąpili od czynności reanimacji ze względu na zgon mężczyzny. Ustalono wstępnie, że jest to 22-letni mieszkaniec gminy Libiąż. Na miejscu trwają czynności z udziałem prokuratora i śledczych. Śledztwo w tej sprawie będzie prowadzone pod nadzorem prokuratury rejonowej w Chrzanowie. Czynności, które są prowadzone w trakcie teraz na miejscu, wskażą, czy mężczyzna posiada te obrażenia, a na pewno większość informacji o ewentualnym i charakterze tych obrażeń będziemy mogli powiedzieć po przeprowadzonej sekcji. Inni policjanci, inna grupa zajmuje się też ustalaniem ostatniego czasu, gdzie ten mężczyzna żył, z kim się kontaktował, więc tutaj działa już inna grupa, która będzie wyjaśniać tą sytuację.